Halo, jak powiedzieliby Niemcy. A ja już otworzyłem szafę fana, by pokazać wam moją koszulkę Norymbergi. A ty klikaj w czerwony przycisk, dając mi suba i dzwonek. Więcej koszulki później, a na razie ciekawostki. Klub z Norymbergi powstał już w 1900 roku. Dziewięciokrotnie. Nikt tyle razy nie spadał z pierwszej Bundesligi jak Nürnberg. Jak spadać to z przytupem. Przed ostatnią kolejką sezonu 98-9 Nürnberg było na 12. miejscu z 3 punktami i 5 golami przewagi nad 16. Frankfurtem. A jednak wyniki potoczyły się tak, że to Nürnberg znalazł się na 16. pozycji spadkowej. To nie wszystko. Norymberga potrafiła też spaść z ligi w kolejnym sezonie po mistrzostwie 1968-69. Największym rywalem Norymbergi jest opisywany już przeze mnie Greuther Fürth. Co ciekawe, żadne dwie drużyny w Niemczech tyle razy ze sobą nie grały jak te dwie ekipy. 258 razy. Dopiero w 1987 roku Bayern wyprzedził Nürnberg w ilości mistrzostw Niemiec. Norymberga jest jednak wciąż drugim najbardziej utytułowanym niemieckim klubem. Choć pomimo 9 mistrzostw na koszulkach klubu nie widnieje żadna gwiazdka, gdyż przyznaje się je od powstania Bundesligi w 1963 roku, a w takim wypadku mają tylko jeden tytuł. Klub gra na stadionie Maxa Morlocka. To na tej arenie rozegrała się słynna bitwa o Norymbergę pomiędzy Portugalią a Holandią na Mistrzostwach Świata 2006. Tomasz Hajto, Jacek Krzynówek, Mariusz Kukiełka, Bartosz Bosacki, Mariusz Stępiński czy ostatnio Dominik Steczyk. Tych Polaków znamy z gry w barwach Norymbergi. No to przejdźmy do najważniejszego fragmentu odcinka. Moja koszulka 1 FC Nürnberg z bliska. Spory rozmiar 2XL to tak naprawdę domowy trykot tego klubu sezon 2016-17. Adidas postawił tu na cieniowane pasy w kolorze bordeaux. Jest to oczywiście logo klubu, sponsora i producenta technicznego. Do tego kołnierzyk, 3 pasy na pagonach i fajna odblaskowa przypinka potwierdzająca autentyczność. Model Climacool z oddychającymi dziurkami wyróżnia się tym, co zobaczymy wewnątrz. To lokalny patriotyzm. Napis Frankonia stoi za naszym klubem z herbami landu, miasta i klubu. A czy wy stoicie murem za szafą fana? Dajcie znać, przekonując znajomych do kliknięcia czerwonego przycisku i dzwonka pod filmem. Przecież z kumplami lepiej będzie się oglądało moje nowe odcinki. Na razie!